Witam wszystkich, jest czwartek, 28 października. Pokażę Wam drugi trening na portalu, także dzisiaj będą nogi. Dalej cykl objętościowy. Mam zamiar zrobić około 20 serii na czworogłowę. I tutaj w zależności ile zostanie mi czasu będę robił jeszcze albo dwugłowę w ilości około 12 serii, albo łydki. Także zobaczymy, na co mi starczy czasu. Dzisiaj będzie bardzo ciężko. Będziecie mogli to zobaczyć. Muszę wam jeszcze coś dopowiedzieć. Otóż tym razem, żeby zaszokować mięśnie, zrobię metodę wstępnego zmęczenia, czyli zacznę od prostowań w siadzie oraz hak przysiady, a dopiero potem będą ciężkie ćwiczenia takie jak wypychanie suwnicy i przysiady. Myślę, że to będzie dobra metoda właśnie na zaszokowanie mięśni, ponieważ co kilka tygodni tak robię i bardzo dobrze to skutkuje.
Niby to samo dzień w dzień i nic się nie zmienia. Ci sami ludzie, ta sama pod nogami ziemia bez wątpienia. Czujesz moc tego otoczenia, szczypta talentu, mnóstwo natchnienia. Niby to samo dzień w dzień, a styl na style dzień świstaka. Mój na progres bilet, niech muszą debile, a ja w jedną chwilę od tego co wczoraj będę dalej o mile. Każdego dnia odwiedzam stale te same miejsca, jakbym miał tam znaleźć puchar zwycięstwa. Jakbym mógł oddalić się od szaleństwa, czy to sens ma? Po co to robię? Wygląda na to, że ja kocham te miejsca, człowiek. Dosłownie cokolwiek nie wydarzy się tam. Zwyczajnie pewny swego, nawet gdybym był sam. Nawet wtedy, kiedy zdruzgotany fatalny stan. Ja powtarzam, to moje miejsca, to mój kran. Wniosek nasuwa się sam i to nie jeden. Są na tym świecie rzeczy, których jeszcze jestem pewien. Chociażby to, gdzie będę jutro, tutaj już nie wiem. To samo dzień w dzień i nic się nie zmienia. Ci sami ludzie, ta sama pod nogami ziemia bez wątpienia. Czujesz moc tego otoczenia, szczypta talentu, mnóstwo natchnienia. Niby to samo dzień w dzień, a styl na style dzień świstaka. Mój na progres bilet, niech muszą debile, a ja w jedną chwilę od tego co wczoraj będę dalej o mile. Tych samych ludzi wokół siebie mam człowiek stale i to jest jedna z największych w tym życiu zalet. Jak zwarty szpaler, osłania mnie to, gdy na łeb wali się ten cały miejski beton. Lepszym poetą staję się na pewno. Czysty towar rzucam na ulicę jak ci ludzie ze mną. Niemiłosierną, ma to moc, nakręcane dzień w dzień, noc w noc.
Blok w blok, brama w bramę, ci sami ludzie codziennie i miejsca te same. Trzymamy sztamę, tak lat już szereg, a więc sprawdź nagranych tych kilka piosenek. Kilka też scenek mam na DVD, ogarnij się PL, to wrzuć sobie na CD. Albo po prostu pierdol to do kompa, spółdzielnia, układ, skład, tak to wygląda. Niby to samo dzień w dzień i nic się nie zmienia. Ci sami ludzie, ta sama pod nogami ziemia bez wątpienia. Czujesz moc tego otoczenia, szczypta talentu, mnóstwo natchnienia. Niby to samo dzień w dzień, a styl na style dzień świstaka. Mój na progres bilet, niech muszą debile, a ja w jedną chwilę od tego co wczoraj będę dalej o mile. Niby to samo dzień w dzień i nic się nie zmienia. Ci sami ludzie, ta sama pod nogami ziemia bez wątpienia. Czujesz moc tego otoczenia, szczypta talentu, mnóstwo natchnienia. Niby to samo dzień w dzień, a styl na style dzień świstaka. Mój na progres bilet, niech muszą debile, a ja w jedną chwilę od tego co wczoraj będę dalej o mile. Chcesz to zajrzyj głęboko na dno mego serca, zobaczysz tamtych ludzi i te miejsca. Dla wielu klęska byłoby żyć z dnia na dzień. Do szczęścia potrzebują trufli w czekoladzie. Na tym przykładzie nie dojechałbym do mety. Zwichrowana rama, jebnięty wentyl, mam swoje patenty, mam swój system. Na gaz i w pizdę lepiej zróbmy biznes. Zapierdol se ten cały towar w kanał, a potem będziesz go dla mnie sprzedawał, sprawdzając przy okazji cały czas mój progres. Zapewniam, nie rozmieniam się na drobne, zamierzam raczej się wzbogacić o szacunek do bliźnich i miłość do braci. Nie chcę nic stracić, a zyskać doświadczenie, dlatego ma znaczenie moje otoczenie. To samo dzień w dzień i nic się nie zmienia. Ci sami ludzie, ta sama pod nogami ziemia bez wątpienia. Czujesz moc tego otoczenia, szczypta talentu, mnóstwo natchnienia. Niby to samo dzień w dzień, a styl na style dzień świstaka. Mój na progres bilet, niech muszą debile, a ja w jedną chwilę od tego co wczoraj będę dalej o mile. Niby to samo dzień w dzień i nic się nie zmienia. Ci sami ludzie, ta sama pod nogami ziemia bez wątpienia. Czujesz moc tego otoczenia, szczypta talentu, mnóstwo natchnienia. Niby to samo dzień w dzień, a styl na style dzień świstaka. Mój na progres bilet, niech muszą debile, a ja w jedną chwilę od tego co wczoraj będę dalej o mile.
Co?